Siemanko. Dzisiaj odwiedziliśmy zwycięzców konkursu, który rozgrywał się na profilu facebookowym Musielak Racing oraz firmy SmakMak, która ufundowała nagrody. Rozwieźliśmy do dwóch rodzin produkty spożywcze, również czapeczki Musielak Racing, na których widnieje również logo SmakMak.
Dzień dobry.
No to mi się podoba, to mi się podoba. Wręczamy tą oto nagrodę. Tę tą nagrodę. Na ręce.
Witam, cześć Tobiasz.
Dobry.
A to dla taty. To dla taty, dziękuję.
Jest Musielak, zgadza się, potwierdzam.
A szalik masz?
No oczywiście, no patrz, uszykowane wszystko.
No proszę.
A, widzisz.
No.
Na pewno pali bo niebieski.
No, bardzo.
I spod płotu.
I spod płotu.
Bardzo dziękuję za udział w konkursie. Niestety wygrać mogły tylko dwie osoby i właśnie już nagrodziliśmy je. Jeszcze raz bardzo dziękuję i życzę bardzo szybkiej zimy i obyśmy się zobaczyli jak najszybciej na Smoczyku.